Agnieszka Ludwisiak-Wypior, dzień dobry. To jest specjalne wydanie programu Info Kwadrans, wizyta prezydenta Karola Nawrockiego w Białym Domu.
Strzeliliby sobie po Prince Polo, powymienialiby się jakimiś tęczowymi flagami, poklepaliby się po ramieniu. Jest wszystko w porządku, kochamy was, jesteście piękni, jesteście wspaniali, nic wam nie grozi.
Indie mają w nosie cła Trumpa. To jest błąd polityczny. Nie tak powinno się prowadzić politykę z Indiami.
Takie Stany Zjednoczone traktują Polskę jako po prostu swoją kolonię, gdzie wysyłają swoje wojska jak do obrony swoich interesów.
No więc przepraszam, jeżeli się zaprasza kogoś i chce się od niego uzyskać zgodę na taką czy inną formę porozumienia, to co, należy mu żwir wysypać?
Nie można zastąpić rządu, nie może pan prezydent zastąpić Sejmu, Senatu i nie może funkcjonować jako ten organ, który teraz w kraju rządzi i podejmuje decyzje.